Bydlaki.
Teraz znajdujemy się właśnie w miejscu, w którym znajdowała się pierwsza bateria plażowa. To właśnie tutaj po raz pierwszy Polacy ostrzeliwywali okręty niemieckie podczas obrony e, słynnego Westerplatte. Natomiast co skrywają? Postaramy się dowiedzieć za chwilę. Miejsce, w którym się znajdujemy, to najprawdopodobniej jeden z nazistowskich wynalazków, przeznaczony przede wszystkim do eksterminacji ludności rasy żydowskiej. Eee, Możemy tylko domniemać, ponieważ wszelkie dokumenty zostały zniszczone wraz e, z głównymi obiektami e, nazistów. Natomiast podejrzewamy, iż ofiary były e, przywieszane pod tymi oto linami, po czym koło zostawało wprawione w ruch. Ofiara tak długo kręciła się w kółko, aż w końcu się spłaszczyła, e, przez co nie była w stanie dalej funkcjonować. Miażdżyło to wszystkie e, rdzenie kręgosłupa. Co to miało na celu tak na dobrą sprawę i dlaczego takie praktyki stosowano, nie wiemy do dzisiaj. Aczkolwiek być może odpowiedź na te pytania znajdziemy gdzieś po drodze, dlatego zapraszam w dalszą część podróży.
Widać, party hard nadal trwa, widać to po Radku, widać to po nas. Obecną chwilę pijemy Lecha Shandy, całkiem pożywny, smaczny. Klepać może średnio klepie, ale smakuje całkiem wybornie.
Paryż, Champs-Élysées. Chicago ma wielkie domy, Wenecja gondole, Londyn Big Bena, a Moskwa ma plac czerwony i można by długo wymieniać.